Po ostatnim odcinku nie wiedziałem, że da się pójść w opuszczone miejsce, planując wyjście jeszcze bardziej spontanicznie. Dzisiaj wcale nie planowaliśmy wyjścia, lecz w szkole Maciek powiedział mi, że widział ostatnio opuszczone domki 5 minut drogi od nas. Więc po szkole postanowiliśmy udać się tam i zobaczyć, czy jest tam coś ciekawego. Zapraszam do oglądania.
Co nagrywam? A nie. Bo znowu krzywo nagrałem wczoraj. Bunkry. Musiałem przekrzywać ekran przy montowaniu.
Kurde.
No. To tak właśnie wygląda.
Jesteśmy tutaj?
Czekaj, muszę nagrać pewną scenkę do miniaturki. Odsuń, do tyłu idź. Idź do tyłu, taką scenkę. I zdjęcie do miniaturki. To będzie... O... Dobra. Gdzie to jest? Nie, to jest gdzieś indziej. Nie? Tak, to jest gdzieś indziej. O, czekaj, bo tu pani idzie. Przejdziemy kawałek dalej.
Dobra, więc zacznijmy od historii tego miejsca. <clears throat> A może jednak nie. To miejsce nie ma żadnej historii. Znaczy, przynajmniej nic o niej nie wiemy. Na pewno jakąś historię ma, lecz nie wiemy, z jakich to jest czasów. Na internecie oczywiście nic nie ma. Domyślamy się, że są czasy powojenne albo przedwojenne.
Najpierw sobie wejdziemy do tego budynku. Jest... <clears throat> Jak widać, nie jest on w za dobrym stanie.
No tutaj widzimy Menele i tak, i tak dalej, i tak dalej.
Mamy tutaj łóżeczko. Wejść? Tutaj.
Jak chcesz, możesz wejść.
To jest spróchniałe. Nie wiem, czy się...
Nie wiem, tutaj chyba rzeczy, nie wiem, jakoś oni to wchodzą, nie?
Ale menele tu muszą tu wejść jakoś. Tu nic takiego nie ma.
No.
Znaczy, są fanty, tak? Ale ogólnie tutaj nie ma sensu wchodzić.
Tak, fanty, butelki. Lustro.
Znaczy nie, no dobra, wyposażenie, no.
Zbite lustro.
Oczywiście szkło zbite. Mamy piwnicę. Aha, bo czekajcie na chwilę, włączę teraz jeszcze latarkę. Teraz wygląda piwnica. Dobra. Spójrzę.
No, to ogólnie śmierdzi, mamy tutaj szachy i inne pionki.
Z flaszem kręcę. Tutaj są właśnie już, bo to jest druga połówka. Tutaj mam jakiś domek, tutaj chyba jedyna szyba, która nie jest wybita. I zajrzymy sobie do środka.
Szklane?
Nie, to nie jest szklane, to jest budynek po prostu. Ja myślę, tak na oko ten domek ile ma lat?
Mama. Trudno.
Możemy sobie wejść do środka.
O, ładnie tak układane nawet buty.
I tak to ogólnie wygląda. Z góry krzatas tam też chyba idzie, mi się zdaje. Ale to tam nic. To jest takie miejsce bezpieczne dosyć, jak dla mnie. I bardzo małe przede wszystkim.
No to już ruina.
Ja myślę, że to może być jeszcze przedwojenne. No, niektóre te rzeczy. Tutaj mamy jakieś... Tutaj mamy... No to właśnie. Tutaj mamy fotel, bardzo wygodne krzesło, czy tam coś. O, tutaj też mamy krzesło.
Krzesła tutaj.
Mój dziadek ma podobne w domu, tylko że trochę w lepszym stanie, nie? <clears throat> Jeszcze tutaj pokażę wam, jak wygląda dom.
Ale tutaj rodzice. Czekaj, o.
Mi się wydaje, że to była działka taka bardziej, wiesz? To nie był dom, tylko działka taka po prostu, no.
Myślisz? Wow.
<laughs>
To jest coś napisane.
Drzwi.
To napis o.
Owializow. Jeżeli wiecie, co to znaczy, to napiszcie może jakieś pokoje do wynajęcia. Nie wiem, co to było, to kurde. Co to jest?
Ej.
A to jest ten domek, ale tam jest pewnie od tyłu wejście.
Ej, zobacz.
O, zarosło. Co?
No nic, nie. Śmierdzi zgniłymi jabłkami.
Ja nie czuję smrodu, mam zatkany nos. No ale teraz sobie przyjdziemy tutaj. Idziesz też? Tutaj mamy telewizor, stary telewizor. Na AWF-ie nie pokazaliśmy wam go, dlatego teraz zajrzę do tutaj, macie jego wnętrzności.
To się wytnie? Zajrzę do środka.
Nie, to jest, mieszkali tutaj po wojnie, ale bo kolega chyba gdzieś poszedł, nie wiem, co on robi. A w każdym razie, o, tu jest. Tutaj mamy jeszcze. A mama do niego co? O jest, ale to jest spróchniałe. Ach, niestety z drzwiami może być problem, bo to ta betonowa płyta przeszkadza. Ale pokażę wam, co tutaj mniej więcej jest. Słuchajcie, tutaj już jest wszystko ogarnięte. Teraz idziemy
Tam jest.
do drugiego domku, już go chyba nawet widać na horyzoncie. I po prostu zrobię z tego jeden odcinek. O, gówno.
No.
Drugie gówno.
Zrób zdjęcie.
Dobra. A nie, już się pierwsze fanty zaczynają.
O, muchy.
Muchy?
No, już możesz zaczynać.
Co to jest? To nie był telewizor.
Nie wiem, jak to się nazywa, ale wiem.
Wtedy... O, kolejne kupsko. Gdzie masz ten domek? To są tylko jego fanty. Chyba że już po prostu go nie ma. To jest jeszcze pozostałości telewizora znowu.
Nie wiem, trzeba to widzę.
Drugiego, nie, to jest monitor stary. Patrz, stary monitor.
No widzę, tam jest drugi.
Tam jest też drugi właśnie. Okay.
Co to jest? A, dobra, postaw to tam, gdzie było. Ostrożnie.
Czekaj. Może to jest jakaś benzyna albo...
Maciek, postaw to tam, gdzie było.
Czekaj no.
Gdzie jest drugi dom? Nie ma tu drugiego domu. No i ogólnie to tak wygląda, jeżeli znajdziemy drugi dom, to się z wami, to do was wrócimy.
Halo?
Jakieś pozostałości po czymś, nie wiadomo, nie da się określić po czym. Idziemy dalej szukać domu. Jak widzicie, to jest pełno zarośli, dlatego nie będzie to takie łatwe. Dobra, tutaj mamy jakieś kolejne fanty. Nie.
Nie, to nie fanty, to są śmieci po prostu.
Jakieś śmieci.
Tutaj ludzie pewnie też przyłażą, wywalą.
No, idziemy dalej. Nie będziemy tam iść.
Nie będziemy już pokazywać śmieci.
Widzimy się za chwilkę. Tutaj jest skrytka pana bezdomnego. Tu sobie tutaj suszy ubranka, jak widać piękne ubrania ma.
Można sobie.
Dobra, mamy nasz domek. Odkryliśmy go niechcący.
I tutaj kolejne śmieci z McDonalda, z KFC, jakiś zlew, jakieś mleko, jakaś woda.
Mamy McDonald's. Tutaj. Dokładnie. Teraz idziemy tutaj, tam to nie jest chyba...
O, ławka.
Nie, tam jest ogrodzenie, to nie jest opuszczone, ale to jest jak najbardziej. I tam właśnie się podejdziemy tylko.
Udamy.
Wydaje nam się, że tam ktoś... Chociaż to jest zawalone, to tam wątpię, że ktoś spał.
O, jakieś cegły.
Tutaj ktoś spał. Na pewno. A tutaj po prostu są zbyt złe warunki. Tak, tutaj się nie da spać. Tutaj na pewno nikt nie spał. Jeszcze jakieś firanki są pozostałości. Dobra. O, Jezu, bym się wywalił. Obejdziemy to dookoła. Będzie koniec. Mamy o, krzesło od komputera. Mamy oczywiście taflę szkła. Jeszcze całą taflę szkła mamy.
Kolejne pająki.
Dobra, idziemy.
I tam był lis?
Nawet może. No już nic nie ma, idziemy.
To był lis. A, fajnie.
Dobra, to idziemy stąd.